Story time, jak policja mnie przeszukiwała jakieś dwa lata temu. Dajcie znać, czy to jest normalne. Szedłem sobie normalnie przez centrum Warszawy i nie wyglądałem w żaden sposób podejrzanie, ani nic takiego, oprócz tego, że wyglądałem jak ja. A ja zazwyczaj wyglądam tak. Miałem wyciszające słuchawki na uszach, bo mam je zawsze, jak jestem gdziekolwiek publicznie. Okazało się, że ludzie odsuwali się ode mnie na prawo i na lewo, dlatego, bo przez ostatnie dwie minuty policjanci za mną <laughs> biegną i krzyczą, żeby mnie zatrzymać. What? W końcu ja się odwróciłem i zobaczyłem, że policja mnie goni. E, e, goni. Próbuje za mną biec, ja idę normalnym tempem. <laughs> Ale wiadomo, jacy są niektórzy policjanci z brzuszkiem, no nie. Ja się zatrzymuję, próbuję na spokojnie się spytać, o co chodzi, dlaczego za mną biegną. Oni na siłę biorą mnie za ręce, sprowadzają koło schodów i mówią, że jestem zatrzymany i zaczynają mnie przeszukiwać. Biorą mój plecak, zaczynają wszystko z niego wyrzucać, wzięli plecak na, na odwrót i tak dalej. E, zaczynają przeszukiwać mnie wszędzie, po kieszeniach, po dziwnych też miejscach, tych miejscach zaczynają, ja, ja nie wiem, co mam robić, czy to jest legalne, czy nielegalne. Pytam się ich, czy to jest legalne, czy możecie coś